Pasek kalendarza. W systemie Navireo dostępny jest podręczny kalendarz i notatnik. Wywołać go można, klikając z prawej strony okna programu na belkę Pasek kalendarza. Po jego rozwinięciu dostępny jest widok poszczególnych miesięcy oraz brudnopis. Pasek ten widoczny jest w każdym module i może być cały czas rozwinięty, dzięki czemu użytkownik ma do niego nieprzerwany dostęp. Z poziomu kalendarza istnieje możliwość dodawania na konkretny dzień różnego typu działań, takich jak spotkania, zadania czy telefony. Dni zawierające jakieś działania oznaczone są pogrubioną czcionką. Po kliknięciu w konkretny dzień pojawia się komponent kalendarz, w którym przeglądać można wszystkie zapisane działania. Pasek kalendarza zawiera także brudnopis, służący do szybkiego wprowadzania informacji, na podstawie których można tworzyć notatki. Notatki te mogą zostać powiązane z kontrahentem, w kontekście którego aktualnie pracujemy, dzięki czemu pojawią się na liście działań jako dotyczące wybranego kontrahenta.